Witam serdecznie. Cieszę się, że mogę tutaj przed Państwem stanąć. Jestem prezesem Fundacji Instytut Psychologii Stresu, tak jak już zostało powiedziane. Misją naszej fundacji jest właśnie podnoszenie świadomości społecznej na temat tego, czym ten stres jest, że nie jesteśmy skazani tylko na ten stres, że możemy sobie z nim radzić, że nie jest on tylko negatywny.
Jedna ze słynniejszych muzyk do filmu z 79 roku pod tytułem Szczęki. Ona została specjalnie stworzona tak, żeby wprowadzić ten element energii, stresu. Jak Agnieszka wolisz, na stojąco, na siedząco? Na stojąco, okej.
Stojąc.
To troszeczkę damy wam przestrzeni, bo ja mam prawie 2 metry. Damy państwu przestrzeń, żeby troszeczkę zobaczyć tą prezentację, ale bardzo się cieszę, że dzisiaj mamy możliwość spotkania się, bo mamy temat, który dotyczy każdą osobę na tej sali. Tą sprawą jest stres. Tylko spróbuję przełączyć, ale chyba nie. Dobrze, spróbuję inaczej.
Więc warto tutaj wiedzieć, że stres każdy z nas przeżywa inaczej. Więc jest próba ujęcia stresu w różne definicje, w różne pojęcia. Niemniej jednak dla mnie jest to tak indywidualna sprawa, której każdy z nas doświadcza w inny sposób, że jako takiej jednej definicji nie ma. Z czym też spotykamy się na różnych warsztatach, szkoleniach, które prowadzimy, że ludzie mówią o tym, że doświadczają go naprawdę w różny sposób.
Żyjemy w bardzo fajnych czasach, że wystarczy wpisać krótką informację do internetu i już mamy mnóstwo odpowiedzi. Mamy bardzo duży dostęp do wiedzy w dzisiejszych czasach. Tylko że jest jeden problem, że my wciąż czujemy się zestresowani w takich sytuacjach. Wciąż trudno jest się nam uporać z tym stresem. I dlaczego tak się dzieje? Że nie zawsze wiedzieć to to samo, co rozumieć i odczuwać. Że często jesteśmy odcięci od swoich emocji, odcięci czucia ciała, a z drugiej strony odczuwać to nie to samo, co umieć radzić sobie z tym stresem. Pomimo że mamy wiedzę, wiemy, co powinniśmy robić, żeby ten stres nie był wysoki, żeby nie zrobić sobie krzywdy, żeby nie zachorować na jakąś chorobę, Ale nie umiemy tego robić. Dlaczego tak się dzieje?
Ja tutaj jeszcze chciałam dodać, że też jako fundacja mamy duże doświadczenie w docieraniu z tym tematem do pracodawców czy do pracowników. I to jest w naszym doświadczeniu od 2017 roku taki temat też pełen wyzwań. Z jednej strony mówimy, że ja nie mam czasu, żeby się zająć tym stresem, że mam tyle zadań, że to jest jakby temat, który pracownik może zrobić na przykład po pracy, a z drugiej strony z naszych doświadczeń nie do końca i bardzo cieszymy się, że coraz więcej świadomych pracodawców opiekuje ten temat także w pracy.
Tak, mamy taki eksperyment też. Chcielibyśmy troszeczkę też zobaczyć, co się dzieje. Ktoś z Państwa doświadczał stresu w ostatnim tygodniu? Jak ręka do góry. No, większość. Nie spodziewałem się. Dobrze, rozumiem, wystąpienia publiczne są jednym z takich topowych, jeżeli chodzi o stres. A kto z Państwa w swojej ocenie postrzegał ten stres jako średni, którego doświadczył? Też jest dużo osób. Zobaczcie Państwo. A jeżeli mówimy o poziomie takim wysokim, gdzie już było trudno bardzo.
Kilka osób.
Jest duża świadomość. Mamy też trochę statystyk z tego też tytułu. Około 75% osób, które są czynne zawodowo, doświadcza stresu w różnym poziomie, przynajmniej raz w tygodniu. 25% z nich odczuwa ten stres na wysokim albo na bardzo wysokim poziomie. No i tu moglibyśmy otworzyć bardzo szeroką dyskusję. My zbadaliśmy jako fundacja, zbadaliśmy to prawie na 40 tysiącach osób. 39 789 osób to jest wynik na wczoraj, jak ja przygotowywałem też ten slajd. Uważam, że to jest duża grupa, z której można otrzymać taki sygnał i naprawdę moglibyśmy sporo rozmawiać teraz, co się dzieje, jeżeli chodzi o zdrowie i tak dalej. Kiedyś usłyszałem też taką historię od znajomego, który ma dwie córki, tam bodajże 7-11 lat. On doświadczał bardzo dużego stresu w pracy i miał taki okres, gdzie dużo tych napięć przenosił też do domu. I wchodząc do domu, w drzwiach oczywiście witały go dzieci, ale on był tak napięty, tak zestresowany, że te dzieci nie wiedziały za bardzo, co się dzieje. To jest ten wiek jeszcze, gdzie dzieci nie za dobrze rozpoznają różne emocje i one odebrały tą postawę, którą ten tata reprezentował, jako emocje, że jest zły.
I tato, co się stało, że ty jesteś taki zły? I on nie był w stanie im wytłumaczyć, że on po prostu jest zestresowany, że cały czas, że cały jest pospinany. I wtedy doszedł do takiego wniosku, zdał sobie sprawę z tego, że on ten stres z pracy, on tam nie zostaje, on przenosi go do domu. On ma wpływ na jego rodzinę, na żonę, na dzieci, na znajomych, na rodzinę. Więc to nie jest tylko tak, że jeżeli mówimy o tym stresie typowo takim, który powstaje w pracy, że on tam zostaje. On jest z nami. Więc to jest ten problem, który się nawarstwia. Jeżeli nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak sobie z nim radzić, no to później pojawia się już efekt takiego wypalenia zawodowego, możemy powiedzieć, który też przenosimy do domu, bo się wtedy alienujemy, jeżeli chodzi o rodzinę, raczej się zamykamy gdzieś w pokoju i bardzo trudny jest z nami kontakt.
Więc jest to temat dotyczący wielu poziomów naszego funkcjonowania, zarówno pracy, jak i życia po pracy, także społeczeństwa. Tutaj bardzo piękne słowa padły w poprzednich panelach: uważność, empatia, więc jakby to wszystko, z jakiego miejsca my funkcjonujemy, zarówno w pracy, jak i później w życiu prywatnym, ma ogromny wpływ na nasze relacje, na nasze podejście do drugiego człowieka. Czyli jeżeli ja jestem uważna na to, czy ja na przykład działam z napięcia, z takiego mechanizmu, w którym ja chcę z kimś walczyć albo chcę uciec, tak, z bardzo pierwotnego mechanizmu we mnie samej, no to niestety konsekwencje też w relacji z drugim człowiekiem, czy z osobą ze szczególnymi potrzebami, czy po prostu z osobą zdrową, ma bardzo duże konsekwencje.
No, stres jest częścią naszego życia, ale też chcieliśmy go trochę odczarować i pokazać, że jest jakiś kierunek poza walką z tym stresem, bo stres nie jest tylko negatywny. Naukowcy wiele lat temu wzięli się za ten temat i oni go rozłożyli. I mamy stres pozytywny, który nas motywuje do działania. Często jak mamy nowe wyzwania i chcemy zdobyć jakiś szczyt, podam przykład jakiegoś himalaisty, który zdobywa szczyt, to on jest zmotywowany, on jest zestresowany, ale to go motywuje do działania. Po drugiej stronie oczywiście jest ten tak zwany dystres, który jest bardzo szkodliwy w dłuższej mierze dla naszego życia, ale to są mechanizmy. Dawniej natura wykształciła w nas taki ciekawy mechanizm, on się nazywa mechanizm walki i ucieczki i w dawnych czasach on służył do tego, żebyśmy jako pierwotne ssaki przeżyli jakąś sytuację, walką z jakimś zwierzęciem, bądź ucieczkę przed jakimś zwierzęciem, jeżeli w naszej ocenie po prostu tej walki nie mogliśmy wygrać. Problem w tym, że dzisiaj też dochodzi do aktywacji tego mechanizmu, ale nie, że musimy walczyć z jakimś dzikim zwierzęciem, to niezmierna rzadka sytuacja, nawet w Bieszczadach, Ale zwykle to są maile. Zwykle to jest niepewność jutra. Jeżeli chodzi o pracowników, to jest też bardzo duży wskaźnik, że pracownicy boją się, że stracą pracę. Większość młodych ludzi ma kredyty mieszkaniowe i oni są przerażeni tym, że tą pracę mogą stracić. Z kolei ze strony pracodawców jest to perfekcjonizm. Chcą zrobić wszystko idealnie, mieć idealny personel, idealne wyniki, sukcesy finansowe i tak dalej. Więc to wszystko cały czas w dzisiejszych czasach funkcjonuje.
I oczywiście nie ma w tym nic złego, bo stres potrafi nas też tak ożywić. Właśnie czujemy wtedy na przykład szybsze bicie serca czy szybszy oddech. I kiedy właśnie ten stres jest pozytywny, czyli pcha nas w jakąś stronę, ta cała mobilizacja w nas idzie do przodu, to super, jakby osiągamy właśnie jakieś cele, mamy jakiś awans zawodowy, coś się dobrego wydarza w naszym życiu. Właśnie trudniej jest, kiedy my tak zastygamy w tym stresie, na przykład na poziomie myśli zaczynamy negatywnie postrzegać daną sytuację i ta cała mobilizacja w nas nie ma jak właśnie wydostać się na zewnątrz, bo jeszcze tylko chciałam dodać, że właśnie w tych dawnych czasach, kiedy my się tak mobilizowaliśmy na przykład do tego, żeby walczyć z jakimś zwierzęciem czy uciekać, to był ruch z ciała, czyli tak naprawdę tematu stresu nie przejdziemy bez dotknięcia naszego ciała, bez poczucia tego, jak ja się mam w ciele, czy właśnie ja czuję jakieś napięcie. Jeżeli tak, to jeżeli wchodzę w ruch, czyli na przykład, nie wiem, idę na spacer, to już część tego stresu może się we mnie rozładować.
No i też możemy spojrzeć na ciekawe zagadnienie, że jeszcze niedawno przyjęło się tak, że to jest wszystko sprawa pracownika. To jest jego sprawa, czy on się stresuje, czy się nie stresuje. To mnie jako pracodawcy nie dotyczy. I też chciałbym zwrócić na to uwagę, że to są wymierne, dosyć duże pieniądze, jakie się pojawiają, jeżeli mówimy o pracowniku, który jest zestresowany. Mogę zacząć od prostego przykładu w postaci jakiegoś wypadku przy pracy. Kiedyś usłyszałem historię w Anglii, że młody człowiek jeżdżący wózkiem wysokiego załadunku spowodował wypadek, gdzie ileś tam regałów się złożyło, ponieważ doświadczał dużej ilości stresu związanej z prywatnymi sprawami, z rozwodem. I wyłączył praktycznie cały magazyn z funkcjonowania na kilka tygodni. Jeżeli mówimy z kolei o takich sytuacjach, gdzie pracownik doświadcza chronicznego stresu i nie ma go w pracy, to zwróćcie uwagę Państwo na to, jakie to są koszty przystosowania nowego pracownika do tych zadań. To są, tak jak wcześniej usłyszeliśmy, to są czasami 3 do 6 miesięcy, gdzie ten pracownik zostaje wdrożony. Tam wcześniej była mowa o pracownikach tam 50+, więc to są ogromne pieniądze, które się pojawiają też. I jako pracodawca też warto, żebyście Państwo na to spojrzeli.
Tak, to jest... Ja chciałam tylko dodać, że to jest też atmosfera w pracy.
Jeżeli ja właśnie jestem zestresowana, jestem w napięciu, w takim poczuciu, że ja muszę tutaj walczyć na przykład z zespołem czy z szefem, że cały czas ktoś jest przeciwko mnie, to tak naprawdę ja nie mogę się rozluźnić, nie mogę w ogóle złapać takiego kontaktu z tym, że może ta praca jest dla mnie przyjemna, może ja chcę właśnie jakoś bardziej się w nią zaangażować, bo ten mechanizm, który się po prostu w nas uaktywnia, nie pozwala nam na poziomie fizjologicznym doświadczać inaczej życia. Więc naprawdę zaopiekowanie się tym tematem ma bardzo duży wpływ na jakość naszego funkcjonowania w wielu obszarach.
I stres to nie jest taka aplikacja w telefonie, którą możemy odinstalować czy wyłączyć. I tak jak wcześniej troszkę opowiedzieliśmy, to nie chodzi o to, żeby ze stresem walczyć, postrzegać go jako coś, jak jakiegoś wroga, jak to właśnie dzikie zwierzę, które się gdzieś tam pojawia i nas atakuje. Chodzi właśnie o to, żeby się z nim trochę tak zaprzyjaźnić, traktować jako sprzymierzeńca. Wielu psychologów, psychoterapeutów właśnie teraz wybiera taką drogę pomocy dla swoich klientów, żeby nie traktować to wydarzenie w naszym życiu jako coś, z czym trzeba walczyć. Bo jeżeli podejdziemy, tak jak Agnieszka troszkę opowiadała, do stresu jako do sprzymierzeńca, to jest coś, co nas wtedy mobilizuje do działania i nie ma wpływu na nasze ciało, tak jak będziemy odbierać stres negatywnie. Jest kilka badań na ten temat, że wystarczy podejść do stresu, myśleć o tym jako o czymś pozytywnym i pomimo, że stresor będzie duży, to nie doświadczymy go w tak dużym stopniu. No i skąd wiemy, że stres zaczyna nami rządzić? Niby to jest oczywiste, tak jak wcześniej pokazywaliśmy slajd, że oczywiście dużo informacji można w internecie znaleźć, ale mamy takie doświadczenie już wieloletnie z Agnieszką, że mało osób zdaje sobie z tego sprawę, jak stres się w nas pojawia i w jaki sposób się ujawnia. Więc możemy spojrzeć na to poprzez jakieś fizyczne objawy. Często to są napięcia, czy problemy ze snem, czy bóle głowy, zaburzone trawienie. To jest wszystko związane z tym mechanizmem walki i ucieczki, bo nasz organizm się cały czas mobilizuje do tego, żeby walczyć albo uciekać, ale zwykle tego nie robimy, bo stracimy wtedy pracę, jak uciekniemy, prawda? I już na tym poziomie, jeżeli zaczynamy ignorować te ostrzeżenia, to ten stres się pogłębia i zaczynamy doświadczać już chronicznego stresu, a w konsekwencji wypalenia zawodowego. No i ma to też wpływ na nasz układ odpornościowy, czyli pracownik, który jest zestresowany, on częściej będzie chodził na zwolnienia chociażby z tego, że łatwiej będzie mu złapać infekcję w okresach takich jesienno-zimowych. No i są też zmiany w sposobie myślenia, że myśli są chaotyczne, że trudno jest się skupić, podejmować decyzje i działamy często impulsywnie albo zapadamy w taką niedecyzyjność i trudno nam podjąć jakieś konkretne działania. I zobaczcie Państwo też, jeżeli taki pracownik ma wykonywać swoją funkcję, to jest prawie niemożliwe, żeby on cokolwiek zrobił w tej pracy. I często jest też pesymizm, który się pojawia, no i tutaj to jest już zaraźliwe. Podajemy często, jeżeli chodzi o takie nasze warsztaty z wypalenia zawodowego, taki przykład pani, która ma wszystkie objawy wypalenia zawodowego i pracuje w pokoju, w którym jeszcze znajdują się 4 osoby. No to w większości przypadków w ciągu 6 miesięcy pozostałe 4 osoby będą doświadczały pełnych objawów wypalenia zawodowego. Wystarczy po prostu postawa tej jednej osoby, ten pesymizm, to ma wpływ na inne osoby. Nie przechodzi to drogą kropelkową, ale w postaci różnych emocji, które ta osoba wnosi, albo postawą ciała. No idąc dalej, to są takie reakcje emocjonalne poza kontrolą. Często wybuchamy, nie kontrolujemy tych swoich emocji i często to też ma wpływ na naszych bliskich, że przenosimy te emocje później do domu. No i jest też izolacja społeczna, czyli wycofujemy się z relacji, wycofujemy się z pracy, unikamy spotkań, czujemy właśnie, że nikt nas nie rozumie, że my robimy bardzo dużo, a tu się nic nie dzieje. I właśnie paradoksalnie, gdy najbardziej potrzebujemy wsparcia kogoś z zewnątrz, to się zamykamy. No i zanim zaczniemy działać, potrzebujemy uważności. Potrzebujemy uważności takiej, żeby zadawać sobie każdego dnia pytanie, co ja teraz czuję, czego potrzebuję. Jeżeli szczerze odpowiemy sobie na te pytania, to ta sytuacja może się zmienić. To jest taka najprostsza rada.
Chcę dodać z tym, co teraz czuję, właśnie na tym poziomie fizjologicznym, nawet rozróżnienie, czy ja czuję jakieś napięcie w ciele, którym mogę się w tym momencie spotkać, zaopiekować, a nie tylko na przykład taka napięta wchodzić do zespołu, to naprawdę już dużo może zmienić. Ta samoświadomość, uważność.
No i kwestia teraz taka najważniejsza. Czy są w ogóle jakieś metody, które działają? No, w internecie można znaleźć mnóstwo. No, z naszej wieloletniej pracy możemy powiedzieć, że są
Ale ważna jest regularność, uwaga.
i działają. I to trochę jest tak, jak idziemy na siłownię.
I chcielibyśmy od razu podnieść sztangę 120 kilo i w większości przypadków nie jest to możliwe. Ja nie podniosę 120 kg, ale poprzez trening mogę zbudować swoje zasoby w postaci mięśni, że pewnego dnia taką sztangę podniosę. Więc to jest też kwestia treningu, regularności, o której Agnieszka powiedziała.
Tak, uważność można wytrenować, tak? To jest kwestia po prostu zwrócenia się na to, że ja chcę, że jest to dla mnie na przykład ważny aspekt mojego życia, żeby być uważną na siebie i na ludzi dookoła.
Jednym z takich podstawowych ćwiczeń jest oddech. I możemy mówić tutaj o takim oddechu przeponowym. To ćwiczenie jest bardzo przydatne przy wystąpieniach publicznych, kiedy nie możemy wykonać żadnego innego ćwiczenia, bo wszyscy zobaczą, szczególnie jak już jesteśmy tutaj na scenie. Ale możemy oddychać przeponowo. Nie oddychamy wtedy napełniając klatki piersiowej, tylko oddychamy przeponą. No i oczywiście naukowcy opracowali mnóstwo metod, między innymi metodę 4-7 na 8. Już tutaj troszeczkę podpowiedzieliśmy, jak to mniej więcej wygląda. Zasada jest prosta, przez 4 sekundy nosem nabieramy powietrze, przez 7 sekund wstrzymujemy i później przez 8 sekund robimy wydech. I może oczywiście z tym wydechem wydawać się pewna trudność, natomiast ja troszeczkę podejrzałem to mojego taty, który przez całe swoje życie pracował w orkiestrze w Teatrze Wielkim w Łodzi i później był nauczycielem też w szkole muzycznej. On grał na trąbce i robił taki dzióbek z ust, grając na trąbce. I to jest ten sposób, żeby wydychać to powietrze przez dłuższy czas. No nie mamy tutaj przestrzeni, żeby spróbować z Państwem jakby tutaj na miejscu, ale zachęcamy do tego, żeby w warunkach domowych wypróbować, czy przed jakimś wystąpieniem publicznym. Inną metodą jest oddychanie po kwadracie tak zwane, czyli 4 sekundy wdechu, 4 sekundy pauzy, 4 sekundy wydechu, 4 sekundy pauzy. To z kolei z wojsk amerykańskich bardziej znana metoda. Następną metodą jest aktywność fizyczna. I to może być oczywiście jakiś sport, jakieś nasze hobby, które lubimy, ale może to być też 20 minut szybkiego spaceru. W wielu firmach już jest tak, że pracownik może podczas przerwy śniadaniowej wyjść na chwilę i pospacerować przed firmą. Coraz więcej firm tworzy takie też miejsca wewnątrz firmy.
Są też takie specjalne miejsca, oczywiście w kilku miejscach pracy, gdzie pracownik może też wyrazić swoje emocje. Czyli jeżeli na przykład czuje złość, To zamyka się w takiej bezpiecznej przestrzeni dźwiękoszczelnej, tak, i może w jakiś sposób wykrzyczeć swoją frustrację, to co gdzieś jest w nim.
Tak. Dźwiękoszczelnej.
I to oczywiście jak najbardziej badania naukowe obniża poziom kortyzolu, sprawia, że w ogóle jesteśmy w stanie się spotkać z innego miejsca, tak, niż tylko na przykład pretensje, czy to napięcie, które w sobie nosimy. Jakby to jest pierwszy krok do tego, żeby w jakiś sposób zrzucić to, co jest na poziomie fizjologicznym.
Aktywność fizyczna o tyle jest ważna, bo chciałem nawiązać do wypowiedzi Agnieszki, że dawniej był ruch ciała przy tym mechanizmie walki i ucieczki. W dzisiejszych czasach za biurkiem nie mamy szans na to, żeby mieć jakąś reakcję z ciała, więc są wahania kortyzolu i adrenaliny w naszym ciele, a aktywność fizyczna reguluje i zmniejsza też nasze napięcia w ciele, które się pojawiają. Wydzielają się także endorfiny, więc poprawiamy swój nastrój. Zaletą aktywności fizycznej jest też to, że jeżeli siedzimy przed jakimś problemem, który trudno nam jest rozwiązać, to warto zrobić sobie taką przerwę, chwilę sobie pospacerować, ponieważ wtedy nasz umysł zaczyna odpoczywać i łatwiej nam jest rozwiązać ten problem, który dla nas był nie do przeskoczenia. No i możemy też mówić o takim fundamencie, który znam też z drugiej strony jako pracodawca. To jest sen. I zwykle prowadząc własną firmę, czy dużą, czy małą, no mamy jednak deficyty tego. Więc chcielibyśmy też zwrócić uwagę, że sen jest taką podstawą, fundamentem do tego, żeby móc funkcjonować.
I też chciałam dodać, że prowadząc warsztaty, szkolenia w różnych firmach, spotkaliśmy się z tym, że pracodawca także stworzył specjalne miejsca drzemki podczas pracy dla pracowników, żeby właśnie się zregenerować.
Jak opowiadamy to w firmach, z którymi współpracujemy, to nie mogą nam uwierzyć, że coś takiego jest. Na szczęście mamy zdjęcie. Okej. Jest też kontakt z naturą. No, tych metod kontaktu z naturą jest bardzo dużo. My jako Polacy mamy taki sport na jesień, zbieranie grzybów i możemy powiedzieć, że też w tą stronę możemy pójść, ale czasami też wystarczy powolny spacer, czy w lesie, czy nad morzem, nawet w parku w środku miasta. Japończycy się tym tematem dosyć mocno zajęli. Oni stworzyli metodę, która nazywa się Shinrin-yoku. W dowolnym takim tłumaczeniu w języku polskim to jest kąpiel leśna.
I to jest odpowiedź Japonii na karoshi, czyli śmierć z przepracowania, gdzie jakby dużo młodych ludzi w kwiecie wieku po prostu umierało, więc jakby zrobili badania, które wspierają to, żeby właśnie pracować w bardziej komfortowy sposób.
I oni bardzo mocno przebadali ten temat na dużej grupy odbiorców i już taki 15-20 minutowy spacer powoduje znaczny spadek kortyzolu i adrenaliny we krwi.
Także poprawia się działanie układu nerwowego. Możemy układ nasz nerwowy rozdzielić na współczulny i przywspółczulny. Współczulny to jest ta motywacja do działania, czyli ten mechanizm walki i ucieczki, a przywspółczulny to jest ten układ odpowiedzialny za relaksację.
I bardzo ważny jest balans pomiędzy
I właśnie bardzo ważny jest balans. No i to, co się dzieje w ciągu dwugodzinnego spaceru, to już jest taka magia, bo wzmacnia to naszą odporność organizmu, czyli rzadziej chorujemy i ten układ odpornościowy działa na podwyższonych obrotach. No i są też granice, czyli asertywność, że czasami najzdrowszym słowem, jakie możemy powiedzieć, jest słowo nie. I wyznaczanie tych granic jest bardzo ważne. Na naszych warsztatach mówimy o tym dosyć często. No i czy można żyć ze stresem zamiast go zwalczać? No trochę podpowiedzieliśmy już. Tak, ważne jest właśnie to nastawienie do stresu, że on nie jest tylko negatywny, że jest też pozytywny, który może nas zmotywować do działania, że coś robimy z chęcią. Zobaczcie Państwo różnicę pomiędzy pracownikiem, który przychodzi pracować i robi to z otwartością, z chęcią, czuje, że ma misję, chce razem tworzyć też tą firmę, a pomiędzy pracownikiem, który odbiera to wszystko jako negatywne, przytłaczające, że on ma za dużo pracy, że jest mu trudno, jest ogromna różnica, więc to, w jaki sposób podchodzimy do stresu, ma ogromne znaczenie.
atak.
Stres nie musi być wrogiem, on może być też sygnałem, takim kompasem, informacją i to, co wspominaliśmy z sprzymierzeńcem. I warto obserwować i zauważać. Jestem zestresowany, jestem zestresowana i że to jest jakaś informacja, że coś się dzieje z nami, czy na poziomie psychiki, czy na poziomie ciała, bo też często jest tak, że my ten stres wywołujemy tylko w naszej głowie. Wystarczy, że pomyślimy, ile jeszcze mamy dzisiaj pracy, ile spraw do załatwienia, już jesteśmy w tamtej sytuacji. Albo zaczynamy wspominać o tym, co już się wydarzyło i to też może wywołać tą reakcję z ciała, czyli ten mechanizm walki i ucieczki. Więc jeżeli zaczynamy go rozumieć, to jest zupełnie inaczej.
Czyli ta uważność znowu jest tutaj kluczem do tego, żeby nie czuć się skazanym na stres, tylko do tego, żeby włączać różne sposoby na to, żeby właśnie albo wejść bardziej w tą motywację, albo bardziej w rozluźnienie, że to jakby sami zaczynamy wtedy tym w jakiś sposób być elastyczni w tym, tak. To jest też dobre słowo, które tutaj padło już wcześniej.
Tak, elastycznym. Bo nie chodzi o to, żeby życie było bezstresowe, bo to jest niemożliwe. Chodzi o to, żebyśmy w stresie nie tracili siebie. I to są wszystkie slajdy, jakie przygotowaliśmy w tej krótkiej rozmowie naszej w tym wykładzie.
Bardzo wam dziękuję.
Jakby były pytania, zapraszamy, gdzieś będziemy się tutaj kręcić.
Tak, dziękujemy serdecznie.
Jeszcze raz dziękuję.